Trzy najlepsze metody na odchudzanie. Jeżeli chcesz schudnąć, pozbyć się brzucha, to musisz poznać koniecznie te trzy proste zasady, które pomogą Ci skutecznie schudnąć. Karol Pieczka z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku. Dziękuję za wszystkie subskrypcje mojego kanału i przejdźmy do konkretów. Zanim przejdziemy do trzech metod, to chciałbym porozmawiać jeszcze o fundamencie, o kluczowej rzeczy, aby schudnąć, to jest deficyt kaloryczny. I być może o tym słyszałaś już, że konieczne do odchudzania jest być w deficycie energetycznym, to znaczy spożywać mniej kilokalorii niż twój organizm potrzebuje do codziennego stylu życia. Każdy z nas potrzebuje innej ilości kalorii, dlatego ważne jest to, aby ustalić, ile konkretnie kalorii należy jeść w Twoim przypadku, aby schudnąć, pozbyć się brzucha. W jaki sposób to dobrze można obliczyć? Jest wiele różnych kalkulatorów kalorii w internecie. Jeden z nich znajdziesz w opisie tego filmu, jest darmowy, bezpłatny i bardzo dobrze obliczy Ci, ile kalorii spożywać, aby chudnąć. I to jest pierwsza rzecz, od której należy zacząć. Przejdźmy teraz do trzech metod, jak być w tym deficycie kalorycznym. Pierwsza metoda to zdrowsze i mniej kaloryczne wybory żywieniowe. Co to oznacza? Być może widziałaś w internecie, że trzeba jeść chude mięsa, chude ryby, więcej jajek, pić więcej wody i to wszystko prawda. Podam Ci więcej przykładów. Chodzi głównie o to, aby produkty, które wybieramy na co dzień, dostarczały mniej kalorii niż zwykle to robimy i dzięki czemu możesz znaleźć się już w deficycie kalorycznym, a to pomoże Ci chudnąć. Więc na przykład częściej warto jeść produkty z dużą zawartością białka, dlatego że to przyspieszy Twój metabolizm i jednocześnie ograniczy apetyt. Na przykład wybieraj chude mięsa, takie jak indyk, kurczak, polędwica, schab, czy chude ryby jak dorsz. Częściej również jedz chudy nabiał. Zamiast tłustego nabiału, na przykład tłustych twarogów, wybieraj chudy. I w ten sposób, tymi prostymi zmianami dostarczasz mniej kalorii, spożywając bardzo podobny produkt. No bo jak myślisz, jakie mięso ma mniej kalorii? Karkówka czy filet z indyka? No pewnie, że filet z indyka. No właśnie, wybierając takie produkty odtłuszczone, które mają mniej tłuszczu, możesz spowodować, że w ciągu dnia dostarczysz trzysta, czterysta, pięćset kilokalorii mniej, a to z kolei może wpłynąć, że będziesz w deficycie kalorycznym. Na pewno warto jeść również więcej warzyw czy owoców, które są niskokaloryczne, mają błonnik, który również stabilizuje gospodarkę węglowodanową, pomoże Ci ograniczyć apetyt i również pozytywnie wpłynie na uczucie sytości czy na Twoje jelita. Kolejnym aspektem, który warto poruszyć, to jest picie odpowiedniej ilości wody. Minimum półtora litra czystej wody dziennie.
Dodatkowo, jak w ciągu dnia wypijesz dwie, trzy czarne kawy, herbaty, to również oprócz tego, że doda Ci energii, również pomoże Ci nawodnić Twój organizm i korzystnie wpłynie na odchudzanie. Produkty, które warto unikać, to jak już powiedziałem, tłuste mięsa, czyli karkówka, czy tłuste mielone, czy tłuste ryby, na przykład łosoś. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ty nie możesz jeść przykładowo łososia, bo jest bardzo zdrowy. Jednak jedz mniej tłustych ryb czy właśnie mięs, bo w ten sposób dostarczysz mniej kilokalorii. Produkty, które jeszcze warto unikać, to na pewno napoje słodzone cukrem. Warto je zamienić na napoje typu zero. Dlaczego? No bo dostarczysz mniej kalorii w ciągu dnia i cały czas to wszystko sprowadza się do jednego. W jaki sposób, jak dostarczyć mniej kalorii na co dzień, bo to pomoże Ci w odchudzaniu. Inne produkty, które uważane są za zdrowe, no i są zdrowe, jednak są wysokokaloryczne, więc proponuję Ci jeść ich trochę mniej, żeby były w Twojej diecie, ale nie za dużo. To na przykład orzechy. Orzechy w stu gramach mają około siedemset kilokalorii, więc trzy garście to już siedemset kilokalorii. Czy awokado? Zdrowe? Oczywiście, że tak, jednak jak codziennie będziesz jadła jedno czy dwa awokado, no to trudno będzie Ci schudnąć, bo ma dużo tłuszczy, dużo kalorii w związku z tym. Masło orzechowe czy oliwa z oliwek również jest zdrowa, jednak nie należy przesadzać z ilością. Pamiętaj, że kluczowy jest bilans energetyczny w ciągu dnia i zrób wszystko, co w Twojej mocy, aby dostarczyć mniej kalorii w ciągu dnia. Produktem, który również warto unikać, to jest pieczywo, węglowodany, słodycze, cukier. Dlaczego? Bo często ludzie jedzą zbyt dużo węglowodanów na co dzień, przez co dostarczają dużo kalorii, no i nie mogą schudnąć. Jeżeli w Twojej diecie będzie przewaga białek, tłuszczy, a mniej węglowodanów, to z pewnością ograniczy to Twój apetyt, ułatwi proces odchudzania i przyspieszy Twój metabolizm. Druga genialna metoda, która pomoże Ci schudnąć, to liczenie kilokalorii w aplikacji. Tych aplikacji na telefon jest bardzo dużo, na przykład MyFitnessPal, Fitatu, Yazio i pewnie jeszcze kilka innych równie dobrych, które pomogą Ci kontrolować ilość dostarczanych kilokalorii w ciągu dnia. Skoro już obliczyłaś albo zrobisz to po tym filmie swój deficyt kaloryczny, przypominam, w opisie tego filmu możesz obliczyć deficyt kaloryczny, Wpisujesz w aplikacji, w ustawieniach, że na przykład nie chcesz przekroczyć tysiąc sześćset kilokalorii w ciągu dnia, bo to jest twój deficyt. Tak na przykład sobie obliczyłaś. W aplikacji również należy wpisać ilość białka, węglowodanów i tłuszczy, których chcesz się trzymać w ciągu dnia. Ustawiasz jakiś limit i wpisując każdego dnia na przykład to, co jesz na śniadanie, obiad czy kolację, kontrolujesz, ile kalorii ten dany posiłek miał, ile miał białka, węglowodanów i tłuszczy. I skoro wiesz, ile tych białek, tłuszczy, węglowodanów ma być i kalorii, no to starasz się tego po prostu nie przekraczać. Bardzo prosty sposób, jednak zdaję sobie sprawę, że nie dla każdego. Jeżeli ktoś z Was ma problemy techniczne w obsłudze jakichś telefonów, właśnie aplikacji, wkurzają Cię takie rzeczy, no to być może ten pomysł nie będzie dobry dla Ciebie, ale w większości przypadków jest prosty do wdrożenia, można się tego nauczyć i dzięki temu również masz dowolność jedzenia. Wyobraź sobie, że jedziesz rano do pracy i zajeżdżasz do marketu. Kupujesz sobie kefir, jabłko i do tego bułkę jakąś pszenną, przykładowo. No i wpisujesz w aplikację bułka osiemdziesiąt gramów, tam na przykład kajzerka. Przykładowo, wpisujesz również w aplikację jedno jabłko, dodaj. Wpisujesz w aplikację albo skanujesz kod etykiety tego kefiru i również aplikacja wyrzuca Ci, ile w stu gramach czy całe opakowanie ma konkretnie kilokalorii. I w ten sposób weryfikujesz, kontrolujesz każdego dnia, ile kalorii dostarczasz i trzymasz się deficytu kalorycznego. Ile białka, ile węglowodanów, ile tłuszczy ustawić? No, mogę powiedzieć mniej więcej ogólne zalecenia, które sprawdzą się dla większości kobiet. To znaczy, warto, aby Twojego białka w diecie było minimum jeden przecinek cztery na kilogram masy ciała. To oznacza, że jeżeli ważysz sto kilogramów, wpisujesz sobie sto czterdzieści gramów białka dziennie. Kolejne ustawienie aplikacji to tłuszcze. Tłuszczy dziennie powinno być dla kobiet około jednego grama na kilogram masy ciała. Więc jak ważysz stówę, no to wpisujesz sto gramów dziennie tłuszczy, od zero przecinek osiem do jednego grama, a reszta kalorii całego dnia to są węglowodany, więc uzupełniasz tyle gramów sobie tam zaznaczasz, wpisujesz, aby wypełnić w stu procentach, dobić do twojego deficytu kalorycznego. I wtedy wiesz, ile konkretnie masz zjeść, czego w ciągu dnia. Trzecia, bardzo prosta metoda to jadłospis, catering, po prostu dieta. Jest to genialny sposób dla osób, które chcą mieć napisane czarno na białym, co mam zjeść na śniadanie, obiad, kolację. Jeżeli dieta jest dobrze zbilansowana, to nawet na diecie tysiąc sześćset kilokalorii powinnaś być bardzo najedzona. To oznacza, że nie powinnaś czuć głodu. No chyba że jesteś już na deficycie dwa, trzy, cztery miesiące, no to rzeczą naturalną jest to, że coraz bardziej gospodarka hormonalna woła o pomoc, o większą ilość kalorii, no i ten głód zaczniesz odczuwać. Jednak na początku, w pierwszym miesiącu, głód nie powinien występować, jeżeli ta dieta jest dobrze zbilansowana. To oznacza, że ma odpowiednią ilość białka, tłuszczy czy węglowodanów. I chcę, żebyś dobrze zrozumiała, bo często ludzie się boją wejść na dietę, bo już próbowali, próbowały już być na jakiejś diecie, wykupiły dietę jakiegoś dietetyka i to się nie sprawdziło, bo były na przykład głodne albo nie miały czasu na pięć posiłków dziennie i tak dalej. To musisz wiedzieć, że dieta diecie nierówna. To, że raz ci nie wyszło, jakaś dieta ci nie podpasowała, to nie oznacza, że inne diety również nie podpasują, więc warto próbować kolejny raz, aż znajdziesz odpowiedni jadłospis, który będzie dopasowany do Twoich możliwości, do Twoich potrzeb i do Twoich upodobań. Więc na przykład chcę Ci powiedzieć, że moje diety to są trzy posiłki duże, syte, bardzo proste w przygotowaniu dziennie. Nic wymyślnego. Składniki dostępne w każdym markecie, posiłki zrobisz w pięć, dziesięć, piętnaście minut. I takie rzeczy możesz jeść, być bardzo najedzona, a jednocześnie trzymać się na przykład tego deficytu kalorycznego tysiąc sześćset kilokalorii, bo tyle właśnie na przykład wynosi kaloryczność całej diety i będziesz krok po kroku chudnąć. Catering może również okazać się bardzo dobrym rozwiązaniem, w szczególności wtedy, kiedy nie masz czasu na gotowanie czy przygotowywanie sobie posiłków. Jednak z doświadczenia wiem, bo no, tysiące podopiecznych, które mówiły mi, że były na przykład na cateringach, jednak często był niesmaczny, często był jałowy, albo właśnie był źle zbilansowany, przez co chodziły głodne. Więc z tymi cateringami z pewnością warto uważać i przetestować może kilka, zrobić jakieś próby różne i zobaczyć, który będzie najbardziej dostosowany do Twoich możliwości, albo po prostu zainwestować w dietę. Jeżeli szukasz prostego jadłospisu, trzy posiłki dziennie, o odpowiedniej kaloryczności dla Ciebie, to sprawdź opis tego filmu i znajdziesz tam dostęp do mojej oferty, sprawdzisz, czy znajdziesz coś właśnie dla siebie. W tym materiale w dużym skrócie przedstawiłem Ci trzy najprostsze, skuteczne metody na odchudzanie. Dodam jeszcze jedną rzecz. Aktywność fizyczna. To jest element, który może być dodatkiem właśnie zbilansowanej diety, czy liczenia kalorii, czy zdrowszych i mniej kalorycznych wyborów. Warto wdrożyć codziennie siedem, dziesięć, dwanaście tysięcy kroków albo trening trzy cztery razy w tygodniu, bo to może przyspieszyć Twój metabolizm. Będzie świetnym dodatkiem, aby jeszcze bardziej przyspieszyć Twoje efekty, rezultaty. Warto również zaznaczyć, że trening na siłowni, czy trening cardio, czy jakikolwiek trening nie jest konieczny, żeby schudnąć i pozbyć się brzucha. Jednak warto wdrożyć dodatkową aktywność, jakąś formę ruchu, którą lubisz, która sprawi, że metabolizm przyspieszy, a efekty będą jeszcze szybsze. To tyle w tym odcinku. Pamiętaj zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na temat odchudzania i daj znać w komentarzu, która z tych trzech metod myślisz, czujesz, że przypasowałaby Ci najbardziej. Dieta, zdrowsze, mniej kaloryczne wybory, czy może liczenie kilokalorii? Daj znać koniecznie w komentarzu i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Cześć!